Nie otwiera.
Si suena una vez más, voy a ir yo misma a abrir.
Jeszcze chwila i sama to zrobię. To chyba nie Sebastian, on ma klucze.
No creo que sea Sebastián, él tiene llave.
¿Te vas a atrever a decirle que lo quieres?
Powiesz mu, że go kochasz? Nie wiem.
Yo creo que él está enamorado de ti también, Macarena.
Myślę, że on też kocha ciebie.
Muchas veces lo he visto observarte de reojo, sin que nadie lo note.
Widziałam, jak na ciebie patrzy, kiedy jesteście sami.
Ya me he dado cuenta.
Tego się nie da ukryć.
Ay, cuéntame, Margarita, ¿cómo me mira?
Jak na mnie patrzy? Powiedz.
No sé, como si tú le gustaras.
Widać, że mu się podobasz i że chciałby ci coś powiedzieć, ale nie ma odwagi.
Como si quisiera decirte algo, pero que no se atreve. Además, Macarena, a mí me encantaría que ustedes dos se enamoraran.
Chciałabym, żebyście byli razem.
Son el uno para el otro.
Jesteście dla siebie stworzeni.
Yo prefiero mil tú de la Marcomí en vez de la loca esa de la Rosy.
Wolę 1000 razy ciebie niż Rosji.
Mamá,
Mamo? To ja, Lucia.
soy Lucía. ¿No me escuchas?
Nie słyszysz mnie?
Bueno, igual nunca me escuchaste cuando estaba aquí.
Zresztą i tak nigdy mnie nie słuchałaś.
Por lo menos ahora no grito.
Teraz przynajmniej nie krzyczysz.
Mamá, yo tuve la culpa de que te cayeras en el jardín.
To moja wina, że upadłaś w ogrodzie.
Pero te juro que no fue mi intención.
Ale przysięgam, że nie chciałam.
Ahora ya no me das miedo, ¿sabes?
Już się ciebie tak nie boję, wiesz? Nadal się bawicie?
Así que siguen con el jueguito. Fernanda, por favor, regresa a tu cuarto.
Fernando, zostań w swoim pokoju.
Es que no me voy a mover de acá hasta que no me digan qué es lo que está pasando.
Nie ruszę się stąd, dopóki się nie dowiem, o co chodzi.
¿Por qué no puedo bajar, ah?
Dlaczego nie mogę zejść na dół?
¿Y para qué ha venido la policía, Milagro?
I co tu robi policja? Jak nie wrócisz do pokoju, zaciągnę cię tam za włosy.
Regresa a tu cuarto, porque si no, yo te regreso de los pelos. ¿Cuánto está 5?
Liczę do 5.
1.
Raz.
Milagros, ¿ya la ves?
Co ty na to?
¿Ah? ¿Escuchas? 2.
2.
Mariana tiene razón, Fernanda, por favor, regresa a tu cuarto ahora.
Mariana ma rację. Idź szybko do pokoju, proszę.
3.
3.
Imbécil.
Debilka. Nie wiem, za kogo się uważasz, ale nie mam ochoty z tobą dyskutować.
No sé quién te crees que eres, pero por lo menos a mí no me interesa discutir contigo. Ay, le tengo unas ganas.
Nie cierpię tej idiotki.
¿Cómo se te ocurren esas cosas?
Gdzie ty się tego nauczyłeś? Życie mnie nauczyło.
Experiencia de la vida que le dicen. Yo allá en Cochabamba.
Jak byłem w Cochabamba, przestań zmyślać.
Benito, otra vez con tus historias. Para mí que te lo aprendes en ciertos videos.
Na pewno naoglądałaś się filmów wideo.
Lo que cuenta es el resultado, mi amor.
Liczy się efekt, kochanie.
Ay, apaga eso.
Zgaś.
¿Quieres escuchar la nota?
Zaraz będą wiadomości.
Benito, ¿cómo eres?
Nie bądź taki.
Acabamos de...
Dopiero co skończyliśmy.
¿No te provoca estar abrazaditos así?
Poprzytulajmy się trochę. Nie.
Benito, qué falta de romanticismo.
Jesteś nieromantyczny.
Oye, Teito, eso es para maricones.
Od przytulania są pedały, a ja jestem macho. To chyba jasne.
¿Sabes qué?
Jak ty coś powiesz, to... Dokąd, króliczku? Mogę robić obie rzeczy naraz.
Mayor, ¿cómo va a estar vivo?
On żyje? Niemożliwe, to musi być jakaś pomyłka.
No voy a correr riesgo.
Nie będziemy ryzykować.
Benjamín es un hombre serio.
Benjamin to poważny człowiek. Jest przekonany, że się nie myli.
Lo que escuchó era cierto, pero a lo mejor no escuchó bien.
Może się przesłyszał. To chyba on.
Parece que ahí está. Una cosa.
Pamiętaj, chcę go mieć żywego. Musi mi wyjaśnić dużo rzeczy.
Tiene muchas cosas.
¿Quién están esperando?
Na kogo czekacie?
Señorita, ¿qué hace acá? Es muy peligroso.
Co pani tu robi? To niebezpieczne. Proszę do swego pokoju.
De acá yo no me voy a mover hasta que me expliquen qué es lo que está pasando.
Nie ruszę się stąd, dopóki ktoś mi nie powie, co się tu dzieje. Potem się pani wszystkiego dowie do pokoju.
Vendrán luego, ahora regrese a su cuarto.
Esta es mi casa y yo no recibo órdenes de nadie, y menos de un par de tipos como ustedes, ¿entendido?
To mój dom i nikt mi nie będzie rozkazywał. W każdym razie nie pan, jasne?
Águila, llévatela.
Aguila, zabierz ją stąd.
Sí.
Idziemy. Proszę mnie nie zmuszać do użycia siły. Ja tylko chcę wiedzieć, co tu się dzieje.
Solo quiero que me digan qué es lo que está pasando, ¿entendido?
Zaraz wyjaśnię. Niech pan mnie nie dotyka.
¿Qué pasa con mi hermana?
Co jest mojej siostrze?
Que no puedo verla.
Dlaczego nie mogę jej zobaczyć? Już mówiłem, ma kryzys nerwowy.
Alguna porquería debe saber eso, ¿no?
Pewnie z twojego powodu. Idę do niej.
No puede ver a nadie.
Zaczekaj, ona nikogo nie przyjmuje. Nie wolno jej przeszkadzać.
Ella se pondrá muy contenta cuando me vea. Yo soy la única persona en quien ella puede confiar, ¿entendido?
Ucieszy się, jak mnie zobaczy. Nikomu tak nie ufa jak mnie, rozumiesz?
No subas.
Nie wchodź.
Hay algo que tengo que decirte y es muy importante.
Muszę ci powiedzieć coś ważnego.
Mejor pasemos a la biblioteca y te explico.
Chodźmy do biblioteki.
¿Sí? No habrás llamado a la policía, ¿verdad?
Chyba nie wezwałeś policji.
Por favor, ¿cómo crees?
Jak możesz?
Vamos, tenemos que hablar de hombre a hombre.
Chodź, musimy porozmawiać.
Es muy importante. Después.
Jak mężczyzna z mężczyzną.
La nobleza primero.
Ty pierwszy.
¡Caramba! ¡Qué chico es el mundo!
Jaki mały ten świat.
Muy bien.
Puść dziewczynę i rzuć broń.
¿Una reunión de amigos?
Co to, spotkanie przyjacielskie?
¡Vamos, baja el arma!
Rzuć broń, bo poleje się dużo krwi, ale nie mojej.
Correrá mucha sangre. Y no será precisamente la mía. ¡Vamos, obedece!
Słyszałeś?
Eso es muy...
Teraz dobrze.
Vamos, déjala.
Podsuń nogą powolutku.
Muy bien.
Doskonale.
Ahora, con el pie despacito.
Kopnij w moją stronę.
Arrójala hacia acá.
No już.
Vamos deprisa. Eso es.
Właśnie tak.
Bien.
Bardzo dobrze.
Muy bien. Muy
¡Suéltame!
Puść mnie wreszcie.
Fernanda, ¿pero qué pasa?
Co się stało?
¿Dónde estaba?
Gdzie byłaś? Nie posłuchała i zeszła na dół.
Ay, eres un inconsciente.
Co za bezmyślność.
Mire, por favor. Silencio.
Cicho. Tam się coś dzieje.
Teniente, creo que algo está pasando abajo. ¡Ay, Fernanda! ¡Ay! ¡Ay, ya, quédate tranquila! ¡Cállate la boca!
Uspokój się.
No empeores las cosas, Jaguar.
Nie pogarszaj sprawy. Wezwałem posiłki, zaraz tu będą. To ja się zmywam.
Por favor.
Quieta, muchachita.
Puść mnie, nie szarp się, mała.
Tú y yo vamos a dar un largo paseo.
Zrobimy sobie spacerek.
Y esta vez no te Macarena no tiene nada que ver.
Tym razem mi się nie wywiniesz. Makarena nie ma z tym nic wspólnego. Milcz.
Tú me traicionaste.
Zdradziłeś mnie.
Y tú no sabes lo que pasa cuando me traicionan, ¿eh?
Jeszcze nie wiesz, co to znaczy.
Deja Macarena.
Zostaw Makarenę, a pozwolimy ci odejść. Cicho.
Cállate o te mato.
Milcz albo cię zabiję.
¡Silencio!
Zamknij się.
¿Tienes castellano?
Puść mnie, Mariano.
¿Qué fue eso?
Co to było?
Un disparo.
Strzał.
¡Lucrecia! Tú no deberías estar aquí.
Powinnam być przy Lukrecji. Coś się jej mogło stać.
Algo le puede haber sucedido.
Calma, calma.
Spokojnie.
¡Pero estás herido!
Jesteś ranny? Wezwę pogotowie. Nie trzeba, to tylko draśnięcie. Bardziej boli mnie głowa od upadku. W kuchni jest apteczka.
¿Estás bien?
Nic ci nie jest?
¿Y dónde está? ¿Qué pasó?
Gdzie on jest?
Se escapó por la cerca.
Uciekł. Nie doszłoby do tego, gdyby nie te wrzaski.
¿Ves? Por tu culpa hirieron al teniente.
To twoja wina, że porucznik jest ranny. Może mi ktoś wreszcie wytłumaczy, co się dzieje w tym domu?
Óyeme bien, María, si alguien me explicara lo que pasa en esta casa. ¿Qué pasó, ah?
Kto strzelał?
¿Disparo fue eso?
Zabili kogoś?
¿Mataron a alguien? Fernanda tiene razón, Milagros.
Fernanda ma rację, Milagros. Mieszkamy w tym domu i mamy prawo wiedzieć, co się dzieje.
Nosotros vivimos en esta casa, tenemos todo el derecho del mundo de saber qué pasa. Fue un ladrón.
To był złodziej.
Se metió un ladrón.
Komisarz Zarate chciał go aresztować, ale złodziej strzelił do porucznika i uciekł.
El mayor Zárate lo descubrió y, bueno, el hombre le disparó al teniente y se fue huyendo, nada más.
To wszystko.
Nada más.
Na pewno?
¿Te parece poco? Escucha, nada va a angustiarnos más de la cuenta.
Roztrząsanie tej sprawy nic nie da.
Es tarde y es mejor que todos nos vayamos a dormir.
Już późno. Chodźmy lepiej spać.
No va a regresar, ¿verdad, Sergio?
Złodziej nie wróci, prawda, Sergio?
No lo creo.
Nie sądzę. Na wszelki wypadek kazałem pilnować wejścia przez całą noc.
No creo nada de eso, Milagros.
Nie wierzę ci, Milagros.
Es tu problema, Fernanda.
Twoja sprawa.
Te recuerdo que fueron tus gritos los que casi provocaron la tragedia.
Omal nie doprowadziłaś do tragedii swoim głupim zachowaniem.
Gritos por demás justificados, ¿no?
A co miałam robić?
Sí, claro.
Mogłabyś przynajmniej przeprosić pana porucznika.
Me imagino que por lo menos vas a pedirle disculpas al teniente, ¿no?
Le pido disculpas, teniente, no fue mi intención que vieran.
Przepraszam, nie chciałam, żeby pana zranili.
Yo me llevo Macarena
Zabieram Makarenę do kuchni na herbatę.
Ya estoy listo, mayor.
Jestem gotów, nic mi nie jest.
¿De verdad quieres seguir con esto?
Nie musisz ze mną iść, ale chcę. W porządku, wiem, gdzie szukać jaguara.
Está bien, vamos. Tengo una idea de dónde puede estar Jaguar. Permiso.
Do widzenia.
Por favor, manténgase.
Informujcie nas na bieżąco. Co się stało?